Hej, siemanko wszystkim, witam po raz kolejny na kanale ShinraiTV i dzisiaj klepnąłem dla Was, że tak powiem, ten materiał z myślą o Was i tylko o Was, tylko po to, żebyście zobaczyli, że ja nie jestem złym człowiekiem, że ja mam dobre intencje, że wszystko, że to, jakim jestem człowiekiem, nie stało się bez przyczyny. To, że ja se tam poprzeklinam w materiale i tak dalej, to się nie dzieje bez przyczyny, ale to wszystko wyjaśnię w liście, który do Was napisałem. Jest to zbiór moich refleksji, moich przemyśleń, moich odczuć. Jest to też taki mój manifest, że tak powiem, w którym uwzględniłem walkę moją o życie mojej kobiety, bo jak wielu z Was pewnie wie, moja kobieta choruje na guza mózgu i kostniako-chrzęstniaka, jest to nowotwór tkanki kostnej. I w tym liście też uwzględniłem cały proces walki o to, skąd wziął się zamysł w ogóle. Będziecie wiedzieć, dlaczego postanowiłem nagrać ten kanał, dlaczego postanowiłem się tym wszystkim z serca z wami dzielić. Uważam, że powinniście już dawno wyjść z tych baniek mydlanych, w których żyjecie. Jeśli część moich słuchaczy wie, o czym mówię, bo już w tych bańkach nie żyję, to chwała wam za to. Może życie nie będzie dzięki temu łatwiejsze, ale przynajmniej będzie prawdziwe. I to jest najważniejsze. W liście opowiadam o całym, że tak powiem, opowiadam przebieg walki o życie mojej kobiety i przebieg walki mojej kobiety z nowotworem. Jak to się zaczęło. I w ogóle ja nie będę tutaj się tak rozwodził nad tym, po prostu pozwólcie, że umilę wam ten czas zdjęciami, slajdami, które przedstawiają malutką część zła tego świata. Zrozumiecie, że te zdjęcia to przedstawiają miejsca, budynki, ludzi, którzy zdecydowali się w imię swojej chyba własnej wrodzonej tempoty i niewiedzy, nawet bym powiedział, zdecydowali się ciemiężyć, niewolić i bogacić się waszym kosztem. I stąd wywiódł się, że tak powiem, zamysł na napisanie tego listu. List jest naprawdę z głębi serca. Poświęciłem temu kilka godzin swojej pracy, zebrałem swoje myśli do kupy, bo gdybym miał opowiadać tak po prostu luźno, swobodnie, to ja bym nie uwzględnił większości rzeczy w tym. Także pozwólcie, że nie będę dalej przeciągał. Za to, że gdzieś tam się przytnę czy coś, naprawdę proszę, wybaczcie mi, jestem tylko człowiekiem. Jestem też już zmęczony, że tak powiem, dzisiejszym dniem, bo dzisiaj dużo, dużo rzeczy, dużo serca włożyłem w to, żeby ten materiał powstał. Jest w ogóle dzisiaj 12 grudnia 2022 roku. Godzina nie ma znaczenia. Chciałem tylko po prostu uwzględnić datę dla was, żebyście wiedzieli, że... Znaczy, że, <laughs> przepraszam, żebyście wiedzieli, kiedy ten materiał powstał, a teraz pozwólcie, że po prostu przejdę do odczytania mojego, że tak powiem, manifestu. Mam nadzieję, że miło spędzicie podczas mojego czytania czas, oglądając sobie malutką część zła tego świata, co pozwoli wam otworzyć oczy, wyjść z baniek mydlanych, opuścić Matrix, wybrać dobrą tabletkę. <laughs> No po prostu pozwólcie, że już nie będę wam tu dziamolił i przejdźmy do tego listu. Witam. Patrzyłem przez ostatnie lata na świat przez pryzmat wszystkiego, co nas otacza i doszedłem do wniosku, że już czas najwyższy pomóc wam opuścić mydlaną bańkę zwaną Matrixem, by zacząć żyć i działać realnie w realnym świecie. Głowa mnie boli i serce mi krwawi, jak widzę, jak otaczająca nas manipulacja zmienia świat i ludzi na gorsze. Jak bzdury w telewizji czy internecie dzielą społeczeństwa. Dziel i rządź. Jak globaliści, Forum Ekonomiczne Davos, filantropowie, korporacje, lobbyści czy Watykan ciemiężą ludzkość, dążąc do globalnego niewolnictwa i kontroli absolutnej. Nie chcę się tu rozwodzić i rozbijać tematy na atomy, bo nie starczyłoby mi życia, gdyż jestem sam, bez materialnych środków do walki z tym okrutnym systemem. Mam nadzieję to zmienić razem z wami. Najmocniej w moje serce uderza fakt, jak otaczające nas środowisko wypacza w nas empatię, miłość do bliźniego, wzajemne poszanowanie naszej egzystencji, nietykalności cielesnej, poszanowanie przestrzeni osobistej czy życia drugiego człowieka. Łzy się na policzek cisną, jak widzę obojętność na ludzkie krzywdy, w zamian widząc puste gadanie wpływowych mas o pokoju, jednocześnie podsycających konflikty. Jak korporacje mówią o zdrowiu, a w praktyce zależy im na wywoływaniu w nas mikrostanów zapalnych, prowadzących z czasem do poważnych chorób, nieustannie wzbudzając w nas zaufanie Po to, by potem wrócić po ich lekarstwa, które tak naprawdę tylko zaleczają choroby, nie leczą wcale lub są po prostu zwykłym placebo. Nie trudno się domyślić, że to wszystko po to, by zawłaszczać wasze pieniądze i żerować na was poprzez wywoływanie w was chorób ostatecznie prowadzących do śmierci, kalectwa, poważnych zaburzeń zdrowotnych i tym podobne. Ten globalny proceder oskubywania was z godności czy waszych bardzo ciężko zarobionych pieniędzy trwa od waszego pierwszego kontaktu z tym systemem elit psychopatów, polityką na usługach elit, farmaceutami, aptekami i tym podobne. A lekarstwo na każdą ziemską chorobę leży przecież u waszych stóp, w naturze. I w przeciwieństwie do powiedzenia pieniądz leży na ziemi, tylko trzeba się po niego schylić, śmiało twierdzę, że jak już się schylisz, to co podniesiesz prędzej? Pieniądze czy lekarstwo? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. I zrozumiałem to lata temu, gdy pozbyłem się telewizji. Zacząłem myśleć samodzielnie, zdobywać wiedzę i weryfikować ją bez udziału osób trzecich. I tak zacząłem zgłębiać właściwości medycznej marihuany. Lekarstwa, działanie, zastosowanie przerosły moje najśmielsze oczekiwania. Lekarstwa, oleje, CBD i RSO, którymi postanowiłem leczyć moją drugą połowę, moją kobietę, matkę naszych dzieci, sprawiły, że stał się jakiś cud. Moja kobieta cierpi na kostniako-chrzęstniaka oraz guza mózgu. Nie miałem jeszcze pojęcia, że mam potencjał i predyspozycję, by zgłębić temat na tyle, by leczyć. A nie mam nawet matury i jestem z tego bardzo dumny i sobie, i tylko sobie to zawdzięczam, bo mądrość wynosi się z domu, a w szkole czy na studiach człowiek się dziś nie uczy, tylko indoktrynuje. Na pożytecznego idiotę, który ma nie zadawać pytań i robić, co system nakazuje. Na bazie serii doświadczeń i zebranych przeze mnie informacji udało mi się otworzyć umysł na naturę. Zgłębić temat na tyle, by móc zacząć leczyć. Historia mojej kobiety czarno zaczęła malować się koło roku 2015, kiedy to dowiedzieliśmy się po badaniu rezonansem magnetycznym, że wykryto guza mózgu. Wtedy powiedziano nam, że jest zbyt mały, by cokolwiek stwierdzić. Nie uwierzyłem im, ale rezonans wykazał jakąś malutką plamkę na mózgu. Pakiet Mendelejewa od korpośmieci, to jest leki, tabletki, maści, syropki i tym podobne, jak najbardziej się pojawiły. Lecz po niedługim czasie uznałem, że to nic nie da. Im na niej nie zależy. Oni nie chcą jej leczyć, tylko faszerować jak królika doświadczalnego laboratoryjnym syfem i czerpać z tego zysk. Mijały dnie, tygodnie, miesiące, a stan się powoli pogarszał. Z czasem prawdopodobnie problem się powiększał, ale już nigdy nie wróciliśmy na kolejne badanie, by jednoznacznie to potwierdzić.
Tak więc z czasem w czaszce narastał ból. Coraz większy, zawroty głowy, osłabnięcia skutkujące krótkimi utratami przytomności. Pojawiały się coraz silniejsze leki i coraz większe od nich uzależnienie, o czym wspominałem wcześniej. Czuliśmy się kompletnie bezradni, a myśl, że dzieci mogą stracić matkę, wpędzała mnie w obłęd, który skutkował niepotrzebnymi tarciami w rodzinnym gronie. Czas płynął powoli, lecz nieubłaganie. Bóle nie ustępywały, przeciwnie, narastały i nie odpuszczały. Niedługo po badaniu mózgu rezonansem moja dama zaczęła uskarżać się na narastające bóle w lewej nodze na wysokości kolana. Z racji na to, że moja pani miała wtedy lekką nadwagę, uznaliśmy, że to przez nadmiar masy ciała występuje ucisk stawu kolanowego, co skutkuje bólem. Jak w przypadku guza mózgu, tak i w tym mijał dzień za dniem i tak. Problem narastał, co jak wspominałem wcześniej przekładało się na rodzinne relacje. Aż nadszedł dzień, kiedy moja kochana powiedziała mi, że coś rośnie w wewnętrznej stronie kolana jej lewej nogi. Umówiliśmy wizytę u lekarza, a potem serię badań i okazało się, że guz mózgu to tylko początek tej strasznej przygody, która trwa tak naprawdę do dziś. Po badaniach przyszedł lekarz, zimny jak lód, pozbawiony empatii, zapasiony bydlak hipokryta, który pouczał moją kobietę, jak ma się odżywiać, co wykluczyć z diety i tym podobne, choć sam wyglądał jak ogromny baton cuchnącego mięsa do kebaba, po czym oznajmił nam, że w kolanie rozwija się nowotwór kostniako-chrzęstniaka, który w większości przypadków jest niezłośliwy, ale z każdym kolejnym jego wycięciem i odrastaniem istnieje duża szansa, że z łagodnego nowotworu może przekształcić się w nowotwór złośliwy. Zamarliśmy. Znowu minęło trochę czasu. Doszło nawet do operacji usunięcia nowotworu, ale po około 8 miesiącach koszmar powrócił. Moja pani spostrzegła narośl. W miejscu usunięcia nowotworu, w tym samym miejscu, w którym był wcześniej, pojawiła się zgrubiona podskórna kostna narośl wielkości orzecha włoskiego. To był ten moment, kiedy uznałem w środku samego siebie, że nie. To się tak nie skończy. To ja tu kurwa rozdaję karty, bo wiem, jak świat i ludzie są ogłupieni. I zaczęło się. Zacząłem czytać, czytać, jeszcze raz czytać. Odkopałem w internecie relacje ludzi, którym CBD i RSO uratowało życie i tak zacząłem zgłębiać tajniki medycyny tradycyjnej. Obejrzałem kilka filmów dokumentalnych, odnalazłem nawet księgę sprzed 200 lat, z której jasno i klarownie wynikało, że marihuana jest prekursorem powstawania lekarstw na raka, nowotwory i nie tylko, bo jak wspominałem wcześniej, to tylko część cudownych zastosowań tej rośliny. Zrozumiałem, że teraz to już tylko trzeba połączyć kropki i to koniecznie samodzielnie, nie sugerując się zdaniem i zaleceniami sprzedajnych pseudolekarzy czy farmaceutycznym korpo-mordercom. Zgłębiałem wiedzę przez około 6-7 lat, monitorując stan zdrowia mojej kobiety, weryfikując jej samopoczucie, czy boli i jeśli tak, to gdzie. Prosiłem nawet, żeby opisywała skrupulatnie skalę bólu od 0 do 10, gdzie 10 to skala bólu porodowego, czy ma zawroty głowy, czy jest osłabiona i tym podobne. Nie miałem profesjonalnego sprzętu, więc wszystko opierałem o doświadczenie zdobyte samodzielnie oraz obserwacje. W 2022 roku, z początkiem roku, skomponowałem swój pierwszy olej RSO z marihuany gatunku Royal Medical 11% THC i bardzo wysoką zawartością CBD oraz Amnesia Haze 22% THC i niską zawartością CBD. Skomponowałem olej, równoważąc zawartość CBD i THC. Ale to THC odgrywa kluczową rolę w przyspieszaniu obumierania komórek nowotworowych. CBD zaś jest substancją wspomagającą cały proces, bo to CBD przywraca nam lepsze samopoczucie, dzięki czemu mamy siłę dalej walczyć z chorobą i choć nie potrafię słowami ubrać tego wszystkiego w biologiczne pojęcia, to wystarczy mi świadomość, że rozumiem, jak to działa i że w ogóle działa. A wierzcie mi lub nie, naprawdę robi robotę. Ale do tego zaraz przejdę. Tak więc po rozpoczęciu kuracji na początku 2022 roku podawałem mojej ukochanej olej RSO tuż przed snem, dawkując 2 krople pod język, utrzymując je pod językiem przez około minutę. Po kolejnych 2, może 3 tygodniach zwiększyłem dawkę do 3 kropel. Jak nie trudno się domyślić, rezultat nie pojawił się od razu, ale już po około 4-6 tygodniach po zwiększeniu dawki moja kobieta w magiczny sposób przestała uskarżać się na ucisk w czaszce. Sama w sumie nawet tego nie zauważyła. Nie od razu. Co wywołało we mnie radość. Pierwszy raz od długiego, bliżej nieokreślonego czasu była to radość w sercu, nie na mojej twarzy, gdyż nie chciałem chwalić dnia przed zachodem słońca. Nie chciałem się pozytywnie nastawiać, żeby się później nie rozczarować. Dawka 3 kropel utrzymywała się przez kilka kolejnych tygodni, a jej samopoczucie było coraz lepsze. Bóle ustawały i pojawiały się coraz rzadziej, a kobieta, dla której zaryzykowałem konflikt z prawem, uprawiając marihuanę, I tworząc lekarstwo, które działa i które również jest zakazane, odzyskała nadzieję, która umiera ostatnia. Wrócił jej specyficzny humor, poprawił się jej nastrój, a efekty leczenia zaczęły przynosić oczekiwany w głębokiej wierze rezultat. Tak, modliłem się. Ale nie do Boga, którego zna większość z was, bo On jest wymysłem watykańskich diabłów, by wami sterować. Modliłem się do źródła sławiańskich przodków, w których wiarę zawdzięczam Edwardowi z kanału Radio Telewizja Sławenia. Sława, bracie. Tam również odnalazłem siłę na to, by stawić czoła przeciwnościom losu i pozytywne zaskoczenie działaniem... Przepraszam. Tam również odnalazłem siłę na to, by stawić czoła przeciwnościom losu i nie poddawać się bez walki. Jestem, Eddie, sercem i umysłem z tobą tak długo, jak żyję. Pozytywne zaskoczenie działaniem nie sprawiło, że nagle zaprzestałem podawania specyfiku. Przeciwnie, zwiększyłem dawkę do 5, 6, niekiedy nawet 7 kropel, jak aplikator odmawiał posłuszeństwa. Na dobę. Efekt magiczny. Bo po 5-7 kroplach i kolejnych tygodniach aż po dziś dzień moja pani nie skarży się nawet na bóle w kolanie. Tak, moi drodzy, kostniako-chrzęstniak po wielu długich miesiącach też dostał kopa w ryj. Przestał jej doskwierać, a bóle w stawie kolanowym ustąpiły wraz z odrastaniem nowotworowej kostnej tkanki pod skórą. Nigdy nie zrezygnuję z uprawy tej cudownej rośliny ani produkcji oleju RSO i CBD i jesteśmy żywym dowodem na słowa prawdy, jakie zdecydowałem się Wam napisać i przedstawić w tym prezentowanym dla Was liście, <clears throat> który postanowiłem napisać i się nim z Wami podzielić. I choć wiem, że walka o zdrowie mojej kobiety nadal trwa, to prezentowane przeze mnie roślinki na moim kanale ShinraiTV, na który oczywiście wszystkich serdecznie zapraszam, będą miały jeszcze większą moc uzdrawiania jeszcze trudniejszych przypadków, ponieważ zawierają potężne ilości THC, co z logiki łatwo wywnioskować, że duża dawka THC to duża dawka zdrowia. Na koniec dodam kilka słów odnośnie uprawy. Otóż nie dajcie się indoktrynować, zadawajcie pytania, szukajcie odpowiedzi, bo to sprawia, że człowiek jest mądry. Wyjdźcie ze strefy komfortu, która wielu uwiązała jak psy na łańcuchu. Nie pozwólcie się omamiać mediom i innym korpo podludziom. Nie pozwólcie się dłużej ciemiężyć i niewolić. Nie dajcie im narzucać sobie ich durnych, nieistniejących ideałów, bo skończycie tak, jak oni chcą.
Ja się z tego wypisałem już dawno temu i jestem wolnym, szanującym się człowiekiem, dumnym lechitą z wielkiej, jeszcze dumniejszej Lechii. Uprawiajcie te rośliny w opór, nie dajcie sobie wmówić, że szkoda, że szkodzą czy są złe, że zabijają, bo nie ma na świecie ani jednego przypadku zgonu po marihuanie. Śmiertelne dawki 3000 mg na kilogram były równoznaczne z 70-kilogramowym człowiekiem, który spożył 210 gram THC, biorąc pod uwagę, że średni poziom THC w marihuanie jest na poziomie około 10%. To osoba ta musiałaby spalić 2,1 kg marihuany naraz. I tu zrobię przerwę. Niech ktoś spali chociaż z Was 1 gram. Przypominam, że 2,1 kg to jest 2100 gram. Jak ktoś z Was niech spali chociaż 1 gram i niech zada sobie pytanie, czy je będzie w stanie spalić kolejny gram, a już nie mówię o kolejnych 2098 gramach. To jest fizycznie niemożliwe. I wracając. Osoba musiałaby spalić 2,1 kg marihuany naraz w celu osiągnięcia takiego samego poziomu THC jak w badaniach jego toksyczności. A dodam, że po ekstrakcji THC z marihuany nie ma dawki śmiertelnej. Zabić może w postaci dymu, a czyste THC nie zabija. Pamiętajcie również, że jak wam każą coś robić, to owszem, róbcie, jak najbardziej, ale zupełnie na odwrót. I szybko zrozumiecie, że jak do tej pory nie widzieliście otaczającej was manipulacji, to znaczy tylko jedno. Byliście zmanipulowani. Chciałbym się również odnieść do mojego, że tak powiem, stylu bycia prezentowanego na kanale. Najmocniej przepraszam za ilość wyrzuconego, że tak powiem, mięsa, wulgaryzmów podczas kręcenia moich materiałów na nasz kanał, ale jak już większość się pewnie domyśliła, ciężko być spokojnym człowiekiem, jak przez lata jest się ogłupianym przez system, wyzyskiwanym, oszukiwanym i do tego jeszcze uczestnictwo w problemach wyżej wymienionych w liście, to i tak jestem z siebie dumny, że dałem się zwariować tylko trochę, zachowując zdrowy rozsądek i siłę do walki o kogoś, kogo kocham. Tak więc bardzo proszę, nie oceniajcie mnie źle, tylko postarajcie się mnie zrozumieć. Jestem tylko trzydziestokilkoletnim człowiekiem udręczonym przez system i zmęczonym. A przede mną jeszcze druga połowa życia, której muszę sprostać, podołać. Obiecuję, że dołożę wszelkich starań, żeby moje filmy były mniej odpychające, ograniczając wulgaryzmy. Nie chcę nikogo odpychać, pragnę tylko dzielić się wiedzą i stworzyć z wami coś, Co pozwoli nam otworzyć umysły na medycynę tradycyjną oraz stworzyć coś, co będzie dla nas dobre oraz będzie działać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i mam nadzieję, że swoim listem, swoimi refleksjami wpłynąłem pozytywnie chociaż na część z Was, bo zdaję sobie sprawę z tego, że niektórym nie da się już pomóc. Dobrym tego przykładem jest film Matrix. Jak jeden koleś zdradził Neo agentowi Smith. Oznajmił wszem i wobec, że po wyjściu z bańki, z Matrixa najzwyczajniej sobie nie radził w realnym świecie i zdradzając przyjaciół, którzy go wyciągnęli z programu, usilnie pragnął do niego wrócić. Bo choć żył w kłamstwie, to i tak wolał to, niż świat realny, w którym niestety nie zdołał się odnaleźć. To tyle, moi kochani. Dziękuję za poświęcony czas, za to, że jesteście i za to, że wybraliście świat realny, wypinając się dupką w stronę Matrixa. Pozdrawiam wszystkich, ślijcie moje treści dalej, niech się niesie i niech ludzie wiedzą, że nie boimy się systemu i mamy dość siły, by mu się sprzeciwić. W imię prawdziwego pokoju, wzajemnej miłości, szacunku, w imię empatii, której już prawie pośród nas nie ma. Pomóżmy temu wszystkiemu znów zacząć żyć, koegzystować z nami obok nas. Przypomnijmy ludziom, że nie są sami, że jesteśmy jeszcze my, dobrzy ludzie gotowi nieść nadzieję i pomoc. We dnie w nocy los nam sprzyja. Sława, bracia i siostry. A na koniec pozwólcie, że puszczę wam utwór, który będzie idealnym zwieńczeniem i podsumowaniem tego wszystkiego, co tu dziś wam przedstawiłem. Sława, bracia i siostry. Trzymajcie się cieplutko, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i ślijcie materiał dalej. Niech wszyscy to zobaczą, niech wszyscy wiedzą, że to, co jest zakazane, działa i jest zakazane nie bez powodu. Pozwólcie prowadzić się logice. Bardzo was proszę. Ja w was wierzę. Jeszcze tylko wy musicie w siebie uwierzyć. To tyle, moi drodzy. Posłuchajcie.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i głów. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał oklask ich brzmiał i ciążył łańcuch, zwlekał świt. On wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas i z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki i rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam, kto sam, ten nasz najgorszy wróg. A śpiewak także był sam, patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzy Na równy tłumów marsz milczy wsłuchany w kroku huk, a mury rosną, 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 łańcuch kołysze się u nóg.